dwudziestego ósmego lipca o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć odbędzie się nów Księżyca w znaku Lwa i jest to bardzo mocna energia, ponieważ Lew co do zasady jest tym królem naszego horoskopu, naszego, naszej astrologii i uznawany jest za najważniejszy znak zodiaku, bo za nim stoją zawsze królowie, wszyscy najważniejsi, prominenci, ci, którzy są na piedestale, na eksponowanych stanowiskach. I Lew jest też odpowiedzialny za naszą radość, za celebrację życia, za naszą odwagę, za ten wewnętrzny głos, który nam mówi, co mamy zrobić i co, co chcemy zrobić, tak? Za nasze marzenia. I tutaj w ten nów w znaku Lwa, który jest co do zasady takim skupieniem się na sobie, bo nów to jest czas, kiedy nie mamy ochoty wychodzić na zewnątrz, bardziej właśnie to jest ten czas, kiedy Słońce spotyka się z Księżycem, czyli nasza świadomość, Słońce, spotyka się z naszą podświadomością, z naszymi potrzebami, z naszą taką delikatnością i wrażliwością. I te Słońce z Księżycem się razem tutaj spotykają, co oznacza, że w tym czasie bardziej jesteśmy właśnie tacy nakierunkowani na nasze wnętrze i na nasze odczuwanie, na naszych potrzeb, niż na wychodzenie na zewnątrz. I w tym czasie jest tutaj dużo się dzieje na niebie, ponieważ oprócz tego spotkania Słońca z Księżycem, czyli nowiu, za parę dni, bo pierwszego sierpnia uściśli się takie spotkanie Marsa, Urana i węzła księżycowego północnego. Węzeł księżycowy północny jest odpowiedzialny za to, w jakim kierunku mamy podążać, w jakim kierunku mamy iść. Uran to jest planeta rewolucji, planeta niezgody, planeta nagłych, niespodziewanych wydarzeń. Jest to planeta, taki, to jest taki piorun, który nigdy nie wiadomo gdzie uderzy. Mars to jest energia działania, ale też siła, ale też destrukcja, ale też taka iskra zapłonowa, która odpala wszystko, co się dalej wydarzy. Więc widzimy, że te trzy elementy na niebie, które już czujemy, bo tak naprawdę to już tydzień przed pierwszym i jeszcze tydzień później będziemy mogli tą energię wyczuwać, jest dosyć niebezpieczna. Dla niektórych może to być takie spotkanie w, bardziej może takie, że po prostu niespodziewane jakieś wydarzenia się wydarzą, ale na plus, tak? Szczególnie dla osób spod znaku Koziorożca, Byka i Panny. Mogą być to takie dosyć fajne niespodzianki. Natomiast dla osób spod znaku Lwa, Skorpiona, Byka i Wodnika to mają być takie, może to być taki zew lwa, taki ryk lwa, takiej niezgody, kiedy no już dłużej tego nie możesz znieść, kiedy już nie masz serca po prostu do pewnych projektów, do pewnych ludzi, do pewnych zdarzeń, do pewnych działań i po prostu odpuszczasz. Odpuszczasz i to jest po prostu czara goryczy się przelewa i I musisz zrobić, musisz coś postanowić inaczej z tym Uranem, który robi tą rewolucję. I ten nów właśnie też jest powiązany bardzo ściśle z tym, żeby w końcu usłyszeć ten swój wewnętrzny głos, to swoje wewnętrzne serce, nasze potrzeby, nasze marzenia i zaryczeć tym lwem, mieć odwagę, bo lew jest bardzo związany z odwagą naszą i siłą. Jest ogromna moc. I to w ogóle jest uważany za najważniejszy nów w całym roku, ponieważ nów jest początkiem, a lew jest związany z naszym sercem, więc tutaj od, od naszego serca się wszystko zaczyna, bo każdy projekt, każde działanie, każdy największy biznes zaczął się kiedyś od takiego najmniejszego marzenia gdzieś jakiegoś, który się tklił tam w naszym sercu i który nie pozwalał iść dalej bez realizacji. Zachęcam do tego, żeby w trakcie tego nowiu zapisać te wszystkie nasze marzenia, nawet jeśli nam się wydają nierealne, nawet jeśli na razie nie mamy umiejętności, to zapiszmy to w postaci y, albo mapy marzeń, albo jakiejś może w pamiętniku, y, tak żeby one już zaczęły kiełkować i nam przysparzały radości i tak, żeby po prostu wszechświat już zaczął pomału ściągać do nas te sytuacje i tych ludzi, którzy nam w tej realizacji pomogą. Bo to zawsze jest tak, że jeśli mamy już jakąś taką myśl, która już zaczyna drążyć w naszej głowie, to później już to jest szybciej, łatwiej realizować i jakoś tak wszechświat sprawia, że ym, przysyła nam tych ludzi, którzy nam pomagają w tych projektach, y, albo właśnie takie sytuacje, gdzie nagle się okazuje, że a może by się to okazało, może to się nam pomoże, przy, przyczyni do tego, żeby zrealizować to nasze marzenie. Moim marzeniem zawsze było dale- podróże dalekie i nigdy mi się nie wydawało, że w ogóle, że to jest możliwe i że je zrealizuję. A kilka lat temu udało mi się pojechać sama do Azji i przez miesiąc podróżowałam sama, co mi się wydaje w ogóle teraz z perspektywy czasu, jak ja tego dokonałam. A jednak ym, naprawdę wtedy było to dosyć, wydawało mi się logiczne, że skoro kupiłam bilet i wyruszyłam w, tym w tą podróż, to potem po prostu zaczyna się działania krok po kroku, dzień za dniem, planować i to już nie ma wyboru, tak? To już po prostu lawina ruszyła i zaczyna się tak dziać szybko, że wręcz byłam oszołomiona tym, jak dużo rzeczy zobaczyłam, jak dużo ludzi poznałam, szczególnie, że to była podróż samotna, z plecakiem, nigdy nie planowałam więcej nic na dwa, na dwa dni do przodu. Więc widzisz, że, że można i że te marzenia się nie spełniają same, tylko je spełniamy. Czyli my sami musimy wykonać jakieś działanie, bo od samego gadania to jeszcze nic nie wyjdzie. Więc zachęcam, żeby na początek podjąć ten pierwszy krok i zapisać te marzenie, wyobrazić sobie i otworzyć się na to, że może na razie nie wiesz kiedy, nie wiesz gdzie, nie wiesz z kim, ale gdzieś w podświadomości już kiełkuje to twoje marzenie i zacznie się pomału realizować.
Także otwórz się na to nowe przy okazji tego nowu w Lwie, ponieważ to jest bardzo energia taka ciepła, ognista, długotrwała, to jest ogień, to jest działanie, który czasami właśnie tak, takie małe ziarenko, jak zaczyna kiełkować, to potem nie daje Ci spokoju i po prostu samo płynie i ta lawina sama po prostu się toczy, żeby Ci pomóc w realizacji tych Twoich marzeń, czego Ci oczywiście życzę. Także tutaj na niebie dużo się dzieje. Teoretycznie ten nów jest takim spokojnym czasem do wnętrza, natomiast wokół tutaj te najbliższe wydarzenia będą zmieniały nas w ogóle, zupełnie nas przestrajały na inne tory, ponieważ no tak jak widzimy to spotkanie węzła księżycowego północnego Marsa i Urana przez najbliższy tydzień, dwa, odczujemy szczególnie właśnie te znaki i te osoby, które się urodziły w okolicach pierwszego lutego, pierwszego maja, pierwszego sierpnia i pierwszego listopada. Czyli tak mniej więcej tydzień przed i tydzień po, to to są osoby, które najbardziej odczują to spotkanie tych trzech obiektów na niebie i mają okazję zmienić swoje życie, tak żeby faktycznie zaryczeć tym wewnętrznym swoim głosem i tymi swoimi potrzebami i zadbać o siebie. Czego Wam serdecznie życzę.